Chyba żeśmy się nie zrozumieli, także wyjaśniamy.
Czytając wasze komentarze, odnosimy wrażenie, że uważacie, że jesteśmy maksymalnie zakochani w Szwecji, uważamy, że to jest najlepszy kraj na świecie, mamy skrajnie lewicowe poglądy, jesteśmy maksymalnie tolerancyjni i w ogóle peace, love i wszystko.
I w ogóle nie widzimy wad, jakie są w Szwecji i jakie ma mieszkanie w Szwecji.
Dokładnie.
A jest to dalekie od prawdy. I nawet w filmie Czy warto zamieszkać w Szwecji mówiliśmy o wadach Szwecji, ale dzisiaj chcemy odnieść się głównie do wątku muzułmanów, ponieważ my nie wypowiedzieliśmy się na temat polityki i nie powiedzieliśmy, po której stronie barykady jesteśmy, czy jesteśmy skrajną prawicą, czy skrajną lewicą, ponieważ nie jesteśmy skrajni z żadnej z tych stron. Jesteśmy bardziej po środku, natomiast bliżej nam w stronę prawicy. Dlatego czytając komentarze, że jesteśmy jebanymi lewakami, albo że mamy komunę w żyłach, albo czytając takie rzeczy, otwiera nam się nóż w kieszeni, ponieważ to jest totalne przeciwieństwo tego, co myślimy. Już wolimy, żeby ludzie nam cisnęli, że jesteśmy skrajnie prawicowi. Nie jesteśmy, ale jest nam bliżej do tego, niż to, że ludzie nam wytykają, że jesteśmy totalnie lewicowi, kochamy muzułmanów i kochamy wszystkie rzeczy związane ze Szwecją, ponieważ nie jest to prawda. Podoba nam się w Szwecji, lubimy Szwecję i sami wybraliśmy ten kraj, ponieważ uznaliśmy, że to jest dobry kraj do życia i fajnie tutaj mieszkać. Natomiast znamy wady tego kraju, wiemy, że nie wszystko tu jest idealne i mówiliśmy też o tych wadach w filmie Czy warto zamieszkać w Szwecji. Natomiast ludzie, którzy oglądali ten film, znaczy nie wszyscy, ale znaczna część tych ludzi odebrała tylko, że powiedzieliśmy same zalety i w ogóle nie powiedzieliśmy wad, co jest bardzo dalekie od prawdy i jest to dla nas strasznie denerwujące czytać rzeczy, których nie powiedzieliśmy, gdzie ludzie wkładają nam w usta rzeczy, których nie powiedzieliśmy, no ponieważ to po prostu nie jest prawdą i dlatego nagrywamy teraz ten film.
Powiedzieliśmy wtedy, że my nie odczuwamy tak bardzo muzułmanów, a nie odczuwamy z jednego prostego powodu, ponieważ sami świadomie wybieraliśmy, gdzie będziemy mieszkać.
Szukaliśmy dzielnicy, w której nie ma totalnego multikulti i nie ma wszystkich ras, jakie są na ziemi. W tej dzielnicy żyją głównie Szwedzi i jest tutaj bardzo mało ludzi, którzy są innego koloru skóry niż biali. I to powoduje, że nie odczuwamy jakoś bardzo tutaj styczności z muzułmanami, co jest strasznie trudne do wyjaśnienia, szczególnie ludziom, którzy żyją w Polsce. Ponieważ my z jednej strony, żyjąc tutaj, nie boimy się iść na plac zabaw z Emilką, nie boimy się iść na dłuższy spacer, to nad jezioro czy coś, ponieważ tutaj nie ma tak dużej ilości muzułmanów. Natomiast jak jesteśmy w centrum, gdzie ja pracuję w ścisłym centrum Sztokholmu, to mam dużą styczność z wszystkimi kulturami. Tak samo na przykład kościół, do którego jeździmy, który jest na Fiti, jest dzielnicą, która ostatnio została oznaczona jako dzielnica no-go. I jest to dzielnica nawet nie tyle muzułmańska, co to jest dzielnica totalnie multikulturowa. Tam są wszystkie możliwe rasy. Jest tam masa Murzynów, Romów, Ukraińców, Rosjanów, Polaków. Są tam wszystkie możliwe rasy I to jest bardzo niebezpieczna dzielnica, tak samo jest dużo takich dzielnic w Sztokholmie. Natomiast my wybierając dzielnicę, w której mieszkamy, specjalnie wybraliśmy taką dzielnicę. Tak samo jakiś czas temu wybraliśmy się na Flottsbro. To jest taka góra, która jest tutaj niedaleko, byliśmy na niej często. Wtedy było jakieś święto i było wolne od pracy. I poszliśmy tam i tam byli sami Arabowie i po prostu wzięliśmy, pojechaliśmy do domu, ponieważ nie czuliśmy się tam bezpiecznie. Tak więc to nie jest tak, że my w ogóle nie widzimy muzułmanów i wszystko jest super, hiper fajnie. Czujemy to, widzimy to, natomiast mieszkając tu, gdzie mieszkamy, nie czujemy się tak bardzo zagrożeni.
Pamiętajcie, że też wszyscy jesteśmy ludźmi, tak? I to też nie jest tak, że my nagle widzimy obcy kolor skóry, znaczy, nie wiem, ciemny kolor skóry i od razu krzyż na drogę i w ogóle nie dotykam cię, tak? Bo my też jesteśmy, staramy się być gdzieś tam tolerancyjni, ale w takiej naszej chyba polskiej świadomości mimo wszystko jest zakorzeniona taka blokada, tak?
I przechodzę na drugą stronę ulicy. Znaczy takie bycie trochę rasistą. Jeszcze też, no jest tak.
No w sumie trochę tak jest.
Natomiast jest też jeszcze inna kwestia, ponieważ ja nie pracuję z Polakami, pracuję w szwedzkiej restauracji ze Szwedami i z Arabami i z wszystkimi, pracuję z Włochami, Hiszpanami, z wszystkimi możliwymi nacjami i pracuję też z Arabami. Co ciekawe, pracuję tylko z Arabami, którzy są chrześcijanami. Widocznie jest taka polityka firmy, ponieważ to już jest kolejna restauracja, w której są tylko chrześcijanie i to też są normalni ludzie. Tak więc nasze odczucia są strasznie mieszane, ponieważ z jednej strony są muzułmanie, których nie lubimy i których unikamy i których się boimy i którzy są ciężkim tematem, a z drugiej strony pracujemy z Arabami, którzy są chrześcijanami i którzy są normalnymi ludźmi, którzy uciekli ze swojego kraju.
Których się po prostu boimy, tak?
I dlatego ten temat jest taki ciężki i dlatego nie chcieliśmy go tak bardzo rozwijać w poprzednim filmie, ponieważ nie chcieliśmy powiedzieć jakichś rzeczy, których moglibyśmy żałować. Ale przez to, że się na ten temat nie wypowiedzieliśmy, ludzie włożyli nam w usta lewicowe poglądy, które są totalnie sprzeczne z naszymi poglądami i dlatego chcieliśmy to wyjaśnić. Jeszcze jest też taka jedna rzecz, którą mi powiedział pewien Polak, z którym pracowałem w swojej pierwszej restauracji, ponieważ my jak przyjechaliśmy do Szwecji, mieliśmy neutralne poglądy. Byliśmy tacy, że po prostu mieliśmy neutralne poglądy. A ten Polak strasznie nienawidził Arabów, ale tak wprost. On wprost po prostu przy Arabach mówił, że nienawidzi tej nacji. I gdy ja mu powiedziałem, że mam takie neutralne poglądy, powiedział mi, pomieszkasz tutaj rok i znienawidzisz Arabów. I muszę powiedzieć, że nie był on daleki od prawdy, ponieważ po faktycznym roku mieszkania tutaj moje poglądy bardzo się zmieniły, nasze poglądy bardzo się zmieniły. Natomiast jest też ta druga strona medalu. Z jednej strony właśnie są ci Arabowie muzułmanie, a z drugiej strony są Arabowie chrześcijanie, którzy są normalni. I to jest po prostu bardzo ciężki temat.
Okej, mamy nadzieję, że tym filmem wyjaśniliśmy wasze wątpliwości dotyczące właściwie nas samych, tak? I z drugiej strony mamy nadzieję, że nie będziemy musieli już poruszyć tego tematu.
Znaczy, przede wszystkim nie chcemy zostać znowu źle odebrani, ponieważ teraz nagraliśmy taki film i wszyscy nam pójdą w drugą stronę i ze skrajnej lewicy zrobią nas skrajną prawicę, co też nie jest prawdą, ponieważ no po prostu jesteśmy neutralni, podchodzimy racjonalnie do życia i staramy się patrzeć na wszystko tak, jak to faktycznie jest, a nie przez pryzmat jakichś poglądów. Ponieważ zauważyłem, nie tylko ja to zauważyłem, że Polacy lubią być skrajni w poglądach. Są albo skrajnie lewicowi, albo skrajnie prawicowi. I najgorzej jest być pośrodku, ponieważ jak jesteś skrajną prawicą i coś mówisz, to po prostu walczysz, klapki na oczach i lecisz. Jak jesteś skrajną lewicą, tak samo. A jak jesteś pośrodku i próbujesz się wypowiedzieć w normalny sposób, to cię atakują obie strony i ciężko czasami prowadzić jakąś normalną dyskusję, dlatego mamy nadzieję, że zostaniemy zinterpretowani normalnie. Znaczy mamy świadomość, że na pewno nie zostaniemy i poleci masa idiotycznych komentarzy w komentarzach. Jesteśmy na to przygotowani, natomiast po prostu chcieliśmy to wyjaśnić i mam nadzieję,
Ale mimo wszystko bardzo Was prosimy o zachowanie kultury. Okej? Tak po prostu.
no, tak po prostu. Jeżeli film się podobał, to daj lajka i udostępnij dalej. Jeżeli film się nie podobał, to daj nie lajka i nie udostępnij dalej, albo udostępnij dalej. Zróbcie z tym, co chcecie, natomiast po prostu chcieliśmy wyjaśnić tę kwestię. Myśleliśmy o tym od samego początku, gdy wrzuciliśmy film i zaczęły się pojawiać drobne ilości komentarzy, które nie były do końca zgodne z prawdą, natomiast teraz ilość tych komentarzy jest przeogromna i nie tylko pod tamtym filmem, ale też to zrobiło wydźwięk na cały kanał, że cały kanał jest lewicowy i ludzie zaczęli w komentarzach wkładać nam w usta rzeczy, których nie powiedzieliśmy i które są sprzeczne z naszymi poglądami, dlatego koniec.
Do zobaczenia w kolejnym filmie, a będzie to vlog, ponieważ jedziemy na wycieczkę.
Prawdopodobnie, mam tego nadzieję.
Mamy nadzieję. Pojedziemy. Musimy pojechać.
Będzie vlog.
Będzie vlog.
Elo! Mam nadzieję, że teraz wszystko jest jasne. Elo! Nie wiem, co to miało na celu.
No i spróbuj to dać na koniec.
Zobaczymy.